A w dzisiejszej szopce dla reportera to jest Józef.
Będzie ostro.
Józef jest bardzo religijnym człowiekiem, czyli wiadomo, niewinny. I Józef razem z żoną przed jej śmiercią, w ogóle jeśli ta żona miała na imię Maria, to pierdolne, no to Józef z żoną przepisali na córkę cały swój majątek. Na posesji stała figurka Matki Boskiej. I wtedy zaczęła się awantura, bo córka ze swoim mężem
Bo oni przestali chodzić do kościoła.
i zażądali usunięcia tej figurki. Coś mi tu kurwa nie gra. Józef przepisał im cały majątek, stała se figurka i jest awantura o usunięcie figurki? Józef pokazuje też, o jakie sprawy sądzi się z córką.
Sprawa lampek, sprawa porwania butów.
To co
Józef ma też w uchu blutacza przez cały czas, bo nigdy nie wiesz, kiedy ktoś z ofertą fotowoltaiki zadzwoni. W trakcie reportażu, gdzie w sumie nadal kurwa nie wiemy, o co tam chodzi, Józef ze swoją ekipą zaczynają śpiewać.
Bóg sam wybrał czas.
I wiecie, to nie jest tak, że ja wyśmiewam religijność tego człowieka, tylko no kurwa, no na wszystko jest miejsce i czas. A to jest ewidentnie robione pod kamery. Józef też mówi, że mąż jego córki
Ma powiązania z policjantami.
A jakie powiązania?
i jak mnie to wkurwia, bo na wsi to każdy jeden ma układy w prokuraturach, sądach i policji. I zawsze to są takie przykłady w stylu: proszę panią, bo on ma warzywniak i tam żona komendanta kupuje kefir. Proszę panią, to jest klika.
Pracuje w browarach tyskich.
No mówiłem kurwa! Zięć pracuje w browarach tyskich. Proszę panią, to jest układ zamknięty. No kurwa. No nic, dawno pieśni nie było.
Zdrowaś, zdrowaś.
Polska w pigułce. Wracamy do studia. Piotrek, o co tu w ogóle chodzi?
Zarzuca się panu, że pan wpadł w szał, kiedy dowiedział się, że to dzieci, a nie pan, zostały uposażone w polisie na życie zmarłej żony.
Czyli Józef się wkurwił, że razem z żoną pracował na ten majątek całe życie, a że majątek był zapisany na żonę, to raptem Józef nic nie ma. Czy można się wkurwić w takiej sytuacji? Pewnie, że można. I teraz tak, nie ma drugiej strony, więc nie wiemy, czy te dzieci to jakaś patola, która dokucza ojcu, czy może jednak Józef odpierdalał jakieś szopki na podwórku. I Kaszewiak ma podobne zdanie, bo mówi:
Gdybym ja, a akurat mam taką dzisiaj sposobność, że czeka wśród widowni mój tata na mnie.
czemu to wstawiłem? Dla zasięgów. Ja wśród fanek mam bardziej córki. Jak wstawiam Kaszewiaka na miniaturkę, to komentują bardziej matki. To teraz niech leci spam od babci. Wracając.
Gdybym od niego dostał dom i choćby zachowywał się w sposób najgorszy możliwy.
Dostał wszystko.
Jeżeli gościna mi nie odpowiadałaby mojego taty, to sam bym sprawił, żeby się poczuł z powrotem u siebie, a sam się przeniósł.
Właśnie.
Czyli z Kaszewiakowego na nasz. Nawet jeśli jest tak, że Józef coś odwala, no to przecież jeśli się tym dzieciom nie podoba, to niech sobie wezmą połowę po matce, a drugą połowę zostawią w spokoju dla Józefa. Rozsądne podejście. Tak czy siak. Tylko zostańcie do samego końca. Bo potem były jeszcze trzy sprawy, a na koniec...
Pokazuj światu, ile siły masz. Nie raz, nie dwa.
Posłuchajcie, za tydzień będzie taki odcinek, jakiego jeszcze na tym profilu nie było. Więc przygotujcie się na coś bardzo, bardzo mocnego. A jeśli dotrwaliście do samego końca, to zostawcie komentarz o treści Kaszewiak Senior. Do soboty, robaczki.